No i został nam trzeci warunek, najgorszy teoretycznie, czyli ten wzór z minusem x minus x1 minus x2 do kwadratu. Zróbmy sobie tutaj wzór skróconego mnożenia, czyli x1 do kwadratu minus 2x1 x2 plus x2 do kwadratu jest mniejsze od 18. Pogrupujmy sobie x1 do kwadratu plus x2 do kwadratu minus 2x1 x2 jest mniejsze od 18, bo tak będzie nam dużo prościej te wzory Vieta wykorzystać, bo tutaj na ten wzór mamy, a tu w prostszy dużo sposób możemy sobie przekształcić, że to jest x1 do kwadratu plus 2x1 x2 plus x2 do kwadratu minus 2x1 x2, no i jeszcze zostaje to minus 2x1 x2, to ma być mniejsze od 18. Czyli tu robimy wzór skróconego mnożenia, a tam sobie dodajemy i mamy x1 plus x2 do kwadratu minus 4x1 x2, to ma być mniejsze równe 18. Co tutaj już mamy? Tutaj już mamy wzory Vieta. B przez A minus B przez A, ale przy kwadracie nie ma to znaczenia. Minus 4c przez A ma być mniejsze równe 18. No i nie mamy nic, co by nam to jakoś bardzo mocno uprościło, także sobie tutaj możemy od razu podstawić. Czyli mamy b do kwadratu, czyli mamy 4 razy 4m kwadrat plus 4m plus 1 podzielone przez a do kwadratu, czyli m kwadrat minus 2m plus 1 i minus 4c, czyli 4m plus 32 przez a, czyli po prostu tu mamy, zrobimy tak, m minus 2 i to ma być mniejsze równe od 18, czyli będziemy mieli nierówność wymierną, z którą będziemy musieli sobie poradzić. I ja to tylko przekopiuję na nową stronę, żebyśmy mieli na spokojnie miejsce. Także tutaj wspólny mianownik oczywiście, czyli mamy u góry 16m kwadrat plus 16m plus 4 plus 4m plus 32 razy m minus 2. No i jeszcze przeniesiemy sobie tą osiemnastkę, minus 18 m kwadrat minus 2m plus 1. I to wszystko oczywiście przez m minus 2 do kwadratu. To ma być mniejsze równe 0. Uporządkujmy, ogarnijmy 16m kwadrat plus 16m plus 4 plus 4m kwadrat plus 32m minus 8m plus, przepraszam, minus 64 minus 18m kwadrat plus 36m minus 18. Uff!
Dużo liczenia. M minus 2 do kwadratu, mniejsze równe 0. Dobra, uporządkujmy to sobie. M kwadrat, m kwadrat, m kwadrat i to nam u góry zostaje 20 minus 18, czyli 2m kwadrat, m, m 48, Boże, tak, 48, 40 i tutaj mamy 76m. No i 18 to jest tutaj minus 60, czyli minus 78 podzielone przez m minus 2 do kwadratu mniejsze równe 0. Jak sobie podzielimy przez 2, bo możemy, to dostaniemy m kwadrat plus 38m minus 39 i z racji tego, że to jest nierówność, no to mamy m minus 2 do kwadratu, to ma być mniejsze równe 0. Co musimy sobie zrobić? Dlatego musimy sobie policzyć deltę oczywiście, czyli 38 do kwadratu plus 4 razy 39. To tutaj już kalkulator nam w ruch. Tak, 38 razy 38 to jest 1444 plus 4 razy 39. 4 razy 39 to jest 156. Jak sobie to dodamy, to chyba wyjdzie nam perfekcyjnie 1600, czyli pierwiastek z delty to jest 40. Tym sposobem dostajemy m1 minus 38 minus 40 przez 2, czyli to jest minus 39 i m2 no to będzie minus 38 plus 40 na 2, czyli 1. Tym sposobem rysujemy sobie to wszystko, czyli mamy oczywiście tą dwójkę, jedynkę i minus 39. I idziemy od prawej, od góry, przy dwójce nam się odbija, przez jedynkę przechodzi i minus 39 ma być mniejsze bądź równe tylko tutaj. Czyli stąd mamy, że m należy od minus 39 do 1, domknięte nawiasy, bo jest taka nierówność, a nie inna. No i jeszcze ta dwójka, ale tą dwójkę tak czy siak wykluczamy. No i teraz ostatnie, co musimy zrobić, to tak naprawdę te wszystkie opcje do siebie dodać. Czyli jak musimy te wszystkie opcje dodać, czyli opcję pierwszą, czyli od minus nieskończoności do minus 3, tak? I od 1 do nieskończoności tutaj. M należy od minus nieskończoności do minus 3 i od 1 do nieskończoności. W tym drugim wariancie m należy do, to jest, było tutaj, od minus nieskończoności do 2, od minus nieskończoności do 2 W tym ostatnim wariancie od minus 39, od minus 39 do 1. No i tej dwójki tutaj nie wliczam, bo od razu mamy ją wykluczoną generalnie. Więc tutaj tak naprawdę zostaje nam narysowanie tego na osi wszystkiego razem, czyli mamy minus 3, mamy 1, mamy 2 i no mamy tam to minus 39, czyli mamy tutaj taki, mamy od minus nieskończoności do 2 i mamy tu i od 1 tu. Czyli tak naprawdę szukamy teraz tam, gdzie one wszystkie są. Fajnie by było, gdyby tutaj były wszystkie razem, ale jedyne miejsce, gdzie one są wszystkie trzy, no to jest tutaj ten fragment tutaj. Czyli finalna odpowiedź na to zadanie: m należy od minus 39 domknięty do minus 3 otwarty. Zadanie za 6 punktów. Zadanie 11, matura rozszerzona 2025, matematyka. Zadanie z parametrem za 6 aż punktów. Mamy funkcję, która jest określona wzorem, przepiszę to sobie tutaj, f od x 2 minus m x do kwadratu minus 2, 2m plus 1 x plus m plus 8. Czyli nasze a w tej funkcji to jest 2 minus m, nasze b w tej funkcji to jest minus 2, 2m plus 1 i nasze c jest m plus 8. Takie mamy współczynniki i mamy tutaj następnie warunki, czyli m różne od 2, tak? Mamy, że m jest liczbą różną od 2, to jest easy. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których funkcja ma dokładnie dwa miejsca zerowe, czyli delta jest większa od zera, tego samego znaku. Żeby określić tego samego znaku, no to x1, x2 jest większe od zera, x1 plus x2. Tylko tyle, tak radę. X1 plus x2 nie ma znaczenia, bo nie mamy powiedziane, czy są dodatnie, czy ujemne, tylko tego samego znaku, więc ich iloczyn musi być większy od zera. Oraz spełniają ten śmieszny warunek x1 minus x2 do kwadratu mniejszy od 180. Takie tak naprawdę cztery warunki aż mamy w tym zadaniu, no z czego niektóre są prostsze, niektóre są trudniejsze, ale aż 6 punktów za to zadanie. Zacznijmy może od delty w takim razie, bo wydaje się najprostsza. Delta b kwadrat minus 4ac, czyli 2, 2m plus 1 to jest do kwadratu, minus 4 razy 2 minus m i m plus 8. Musimy to sobie oczywiście tutaj wymnożyć, czyli mamy 4, 4m kwadrat plus 4m plus 1 minus 4 razy 2m minus m kwadrat plus 16 minus 8m. No i teraz to tylko sobie ogarnąć. 16m do kwadratu plus 16m plus 4 minus, tutaj mamy minus m kwadrat minus 6m plus 16, czyli mamy minus i minus plus 4m kwadrat plus 24m, no i mamy minus 64. Uporządkujmy to sobie teraz tak finalnie. 20m kwadrat plus 40m minus 60. To jest tutaj nasza delta i ta delta ma być większa od zera. Podzielmy sobie przez 20, m kwadrat plus 2m minus 3 większe od zera, już takie dosyć proste. Delta m 4 plus 12 to jest 16, czyli m1 równa się minus 2 minus 4 przez 2. No i to jest tutaj minus 6 przez 2, czyli minus 3. M2 to jest minus 2 plus 4 przez 2, czyli 1. Narysujmy sobie tutaj mały układzik od minus 3 do 1. Ramiona są uśmiechnięte i szukamy wartości większej od zera, czyli tutaj. Czyli z pierwszego warunku mamy, że m należy od minus nieskończoności do minus 3 i od 1 do nieskończoności. Tym sposobem mamy pierwszy tutaj warunek, tą pierwszą deltę zrobioną. Teraz się weźmy za ten drugi, przejdziemy sobie na drugą stronę. No to mamy drugi warunek, to znaczy, że są tego samego znaku, czyli x1 razy x2 jest większy od zera. Tutaj wchodzą nam oczywiście wzory Vieta. Wzory Vieta na mnożenie, no to jest c przez a musi być większe od zera, no czyli w tym wypadku m plus 8 przez 2 minus m musi być większe od zera. I to jeżeli mamy nierówność wymierną, traktujemy sobie tak jak powiedzmy nierówność wielomianową, czyli m plus 8, 2 minus m jest większe od zera, bo tutaj tylko to nas obchodzi. Co zrobimy sobie z tego? Wyciągniemy sobie minus. M plus 8, m minus 2 jest większe od zera. Także narysujmy sobie tutaj małą ośkę. Mamy minus 8, mamy 2 i idziemy od dołu, tak? Więc chcemy, żeby było większe od zera. Większe 0 jest tylko tu, czyli drugi warunek m należy od minus 8 do 2. To jest nasz drugi warunek.